No, dzień dobry, dzień dobry, moje kochane skorpiony. Witam Was bardzo serdecznie w czytaniu na przyszły tydzień od trzeciego do dziewiątego maja dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Tradycyjnie przyjrzymy się różnym aspektom Waszego życia i tradycyjnie przypominam, że to są czytania ogólne, więc nie będą rezonować ze wszystkimi. Uuu, a z pentakli Wam wyskoczył, coś nowego się szykuje stabilnego, może jakaś nowa oferta pracy. Ehm... Jeśli macie ochotę, sprawdźcie swój ascendent Wenus bądź Księżyc. Może tam uzyskacie więcej informacji na swój temat, które roz-, rozjaśnią tą Waszą sytuację obecną. E, dobra, kochani, pamiętajcie jeszcze o łapce w górę. Będę Wam za to bardzo, bardzo wdzięczna. Jeśli macie ochotę, zostawcie komentarz. Też będę za to bardzo wdzięczna. No i w ogóle dziękuję, kochani, że jesteście. <laughs> Dobra. Wasza energia ogólna na ten tydzień. Co miłego się przydarzy, na co uważać. Co w miłości, rodzina, przyjaciele, najbliższe otoczenie, praca, finanse i rada. Ok, i jeszcze jedna karta opiekuńcza dla moich skorpionów na nadchodzący tydzień od trzeciego do dziewiątego maja dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Boże, już maj. Masakra, jak to zleciało. Przyjaźń. Och, jaka piękna karta. Cudna. Przyjaźń. Skontaktuj się z przyjacielem. Kiedy spotkasz się z bratnią duszą, ujrzysz siebie w lepszym świetle. Pięknie. Może jest jakiś przyjaciel, który czeka, aż się do niego odezwiecie, co? Dobra, biorę swoją talię dopowiadającą i lecimy z waszym czytaniem. Wasza energia na ten tydzień. Słońce świeci nad nami. Tak jest. Bardzo dobrze, kochani. Dużo pozytywnej energii, dużo radości, dużo cieszenia się życiem, doceniania każdej chwili, e, którą macie do dyspozycji, tak? Mm, sukcesy, świętowanie sukcesów, em, jakieś niespodzianki od losu, jakaś klarowność, jakaś jasność, nowe pomysły. Być może ciąża dla niektórych, jakieś właśnie mówię, niespodzianki od losu, takie szczęśliwe niespodzianki. No, na pewno będziecie otwarci na to wszystko, na pewno będziecie podchodzić do wszystkiego z dużą radością, empatią, cieszeniem się, yy, z takim optymizmem, tak? Więc bardzo ładnie, drogie skorpiony. Co miłego się w takim razie wydarzy? Siódemka buław. No, uda wam się obronić jakąś swoją pozycję. Uda wam się obronić przed atakiem innych, bądź uda wam się wybronić, mówię, jakieś stanowisko pracy, jakąś pozycję w waszym środowisku, cokolwiek by to nie było. Ja to się śmieję, Nie wiem, czy oglądacie jakieś kanały zagraniczne, ale jest taki fajny facet, Ramblin' Mike się nazywa i on ma bardzo pozytywne czytanie i on uznaje tą kartę zawsze właśnie jako nowy szeryf w mieście, nie? I strasznie lubię to porównanie, także będziecie takim nowym szeryfem w mieście, wszystko na waszych zasadach, koniec, kropka, dopinacie swego, pilnujecie tutaj porządku, także bardzo, bardzo fajnie. Zobaczmy, czego dotyczy ta mm, siódemka, siódemka buław. Siódemka buław. Siódemka buław. A, ktoś tu podejmuje jakąś decyzję. Koniec niezdecydowania, koniec bujania w obłokach. Konkrety. Konkrety jakieś. Konkrety. A, coś tu zostanie dostrzeżone, co nie było dostrzeżone wcześniej, kochani. Albo ktoś was dostrzeże, kto was wcześniej nie dostrzegał. Jedno jest pewne, jeżeli jest coś, co was blokowało, jakieś sprawy z przeszłości, jakieś smuteczki, jakieś deprechy, jakieś rozpamiętywanie przeszłości, że nie wiem, coś kiedyś wam nie wyszło, coś, coś się nie potoczyło tak, jakbyście tego chcieli i tak mieliście trochę żal do siebie, jakieś pretensje do siebie, że mogliście zrobić coś inaczej, podjąć inne decyzje, takie rzeczy, no to tutaj z tym kończycie. Koniec, wiara w siebie, zakończacie przeszłość, także bardzo dobrze. No i mówię, tutaj ktoś dostrzega jakąś opcję, która wcześniej była niedostrzegana. Może tych opcji było za dużo i ta jedna opcja gdzieś tu się zgubiła e, pomiędzy, pomiędzy tym, tymi wszystkimi możliwościami, tak? Może ktoś dostrzega waszą waleczność i wasze doświadczenia, waszą mądrość, e, wasze starania, tak, o coś. Dobierzmy sobie jeszcze jedną kartę. O co tutaj chodzi? O co tu chodzi? O co tu chodzi? Coś się nie kończy. Coś się nie kończy. Ktoś się otwiera na coś nowego. No i znowu słońce. Wiecie co? Na spodzie jest ósemka pentakli, diabeł odwrócony, dziesiątka buław odwrócona. Yy... Wydaje mi się, że to może być związane z, albo z pracą, kochani, albo z poszerzaniem, albo z nauką, z poszerzaniem swojej wiedzy. Yy... Coś bardziej w tym kierunku. Coś bardziej w tym kierunku. Być może pracowaliście nad, nad jakimś projektem, albo staraliście się o jakąś pracę, tak? Albo staraliście się o cokolwiek, o jakiś może kurs, o jakieś szkolenie. E, wkładaliście w to bardzo dużo pracy, dużo, dużo zaangażowania, dużo, mm, dużo takiego czasu swojego, dużo energii. E, I przez jakiś czas czuliście się trochę niedostrzegani, tak jakby byliście w takim tłumie, taką mróweczką, która, e, która walczy wiecznie o swoje, walczy o coś, walczy, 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 ale jest niedostrzegana. No i kochani, ten etap niedostrzegania się kończy. Ktoś tu wychodzi z jakiejś swojej klateczki, yy, kończy się mm, Etap jakiegoś skąpstwa wobec Was, tak bym powiedziała. I ktoś tu zostaje doceniany, doceniony. Coś tu się nie kończy, wręcz, wręcz przeciwnie, coś w starej pracy, w, sta, w starej pracy, w starym zakładzie pracy albo w tym miejscu, w którym tutaj o coś walczycie, coś rośnie, coś się rozwija, coś, yy, co da Wam bardzo duże poczucie szczęścia. Kurczę, ciężko mi powiedzieć, bo karty są takie bardzo ogólnikowe, więc nie wiem, co to może być, ale to może być właśnie docenienie przez pracodawcę, to może być wyższa pensja, to może być wyższe stanowisko, to może być wygranie konkretnego projektu, konkretnego stanowiska, obrona przed innymi, obrona przed konkurencją. E, cokolwiek by to dla Was nie było, kochani, da Wam to ogromną satysfakcję, szczęście, poczucie właśnie tego spełnienia, poczucie zwycięstwa, że tak, ja zwyciężyłem, bo walczyłem o siebie, walczyłem o swoje potrzeby. Także bardzo ładne energie, naprawdę, cokolwiek by to dla Was nie było. Dobra, na co uważać w takim razie? Dwójka pentakli. Uważajcie, żebyście w tym wszystkim pozostali zrównoważeni. Nie tylko pracą człowiek żyje, nie tylko sukcesami, osiągnięciami człowiek żyje. Czasami trzeba odpocząć, czasami skupić się trzeba na, na przyjaciołach, na rodzinie, na bliskich, na czasie wolnym, żeby troszeczkę odpocząć, zregenerować siły. Także tutaj pozostańcie, drogie skorpiony, w, w tej równowadze, żeby, żeby to słońce mogło cały czas e, świecić, żeby się nie wypaliło pod wpływem e, wiecznej walki o coś, tak? Także tutaj tej więcej tej równowagi wewnętrznej, kochani, i w swoim życiu. E, dobra, zobaczmy w takim razie, co w miłości. Uuu, papież, arcykapłan. No, kochani, możecie mieć do czynienia z bykiem. A jeżeli nie z bykiem, no to tutaj jakiś wyższy level związku wchodzi. Jeżeli jesteście ze sobą, ale na przykład, nie wiem, nie jesteście małżeństwem, tak? No to kto wie, kto wie, partner, partnerka może poprosić Was o rączkę w tym tygodniu. Albo padnie takie stwierdzenie, że chce być z Tobą na zawsze. Jeżeli w związku jesteście stałym, tak, jesteście małżeństwem, ale były jakieś kłótnie, zgrzyty, to one sprawiły, że poszerzyliście swoje horyzonty, swoje doświadczenia, prawdę o sobie. I to też Was mocno, um, mocno umocni, tak? No po prostu umocni, wzrośniecie dzięki temu, rozbudujecie swoją relację, tak? Swoje, mm, swoją wzajemność, tak? Poznacie się bliżej, bo człowiek poznaje się całe życie, no bo całe życie się zmienia, tak? Także to jest całkowicie normalne. No kochani, jeżeli jesteście singlami, no to na waszej drodze może, może stanąć taka osoba, która będzie miała bardzo takie tradycyjne podejście do życia, bardzo konkretne, doświadczona, mądra, tak? To może być jakiś mentor, może ktoś być e, jakimś psychologiem, psychoterapeutą, kimś w lecznictwie, może jakiś nauczyciel, tak? Wykładowca, mm, jakiś instruktor, tak? Ktoś od szkoleń, ktoś bardzo doświadczony, także no ale ktoś, kto ma właśnie, mówię, takie tradycyjne podejście do życia, kto chce stabilizacji, kto chce małżeństwa, kto chce szczęśliwej rodziny. Także no tutaj jest fajny potencjał na rozwój w tej, w tej, w tej kwestii miłosnej. E, Zobaczmy, kochani, tego, tego arcykapłana. Coś tu może więcej nam wyjdzie. Mhm. No tak, pracujecie tutaj. Pracujecie nad tym związkiem, jeżeli jesteście w stałej relacji, pogłębiacie swoją znajomość, doszlifujecie, tak dbacie o to, pielęgnujecie to. Jednocześnie każdego dnia poznawia-, poznajecie się tak jakby od nowej strony, dowiadujecie się czegoś nowego o sobie, mimo że jesteście tam dwadzieścia lat razem, czy, czy, no, czy krócej, nie? Mm, także bardzo fajna energia, chęci poznawania się, dbania o siebie nawzajem. Widzicie, jak ta kobieta czyści tą monetę, pielęgnuje, obserwuje ją? Tak właśnie taki stosunek macie do siebie nawzajem. No a dla singli, kochani, może poznacie się właśnie podczas jakiegoś kursu, jakiegoś szkolenia, jak najbardziej, może w jakichś kwestiach zawodowych, bo mamy tutaj te pentakle, ósemkę pentakli. Coś jeszcze, coś jeszcze, coś jeszcze. E, król kielichów. Możecie nie czuć się sobą przy tej osobie. No chyba że macie do czynienia z kimś również z trygonu wody, czyli rak, ryby, skorpion, ale jakoś bardziej mm, wyczuwam tutaj waszą energię, że nie do końca, jeżeli mówię tutaj do moich singli, że jak ją poznacie, to tak może uznacie tą osobę za jakiś taki autorytet i tak niekoniecznie będziecie pewni siebie, żeby tutaj coś zagadać, żeby zainicjować jakąś rozmowę. No ta osoba może was trochę zbić z tropu, tak wam powiem. Mhm. No, król mieczy, kochani. Możecie mieć z kimś yy, z trygonu powietrza do czynienia, czyli bliźnięta, waga, wodnik. No, wiecie co wam powiem, ta osoba może was właśnie trochę tak zbić z tropu. Jeżeli, jeżeli poznacie się na przykład na jakimś szkoleniu, na jakimś kursie, ta osoba na pewno wykaże się ogromną, e, ogromnym doświadczeniem, ogromną wiedzą, taką, e, będzie, będzie ładnie się wypowiadać, ładnie komunikować, tak? Będzie docierać do grona ludzi. No i może się okazać taką właśnie inspiracją dla was po części. Eee, no ale wydaje mi się tak, jakbyście mieli trochę mało wiary w siebie i odwagi w sobie, żeby się otworzyć na tą osobę, bo może się wydawać taka troszeczkę wyniosła, trochę, trochę chłodna i nie będziecie wiedzieć, czy, czy wasze malutkie, cieplutkie serce jest, nie zostanie źle potraktowane, tak? Możecie mieć takie obawy, kochani, troszeczkę. E, wiecie co, dopowiedzmy sobie coś jeszcze, bo ja tu chcę zgłębić temat. Chcę zgłębić temat. No, paź buław odwrócony. Będziecie bali się chyba troszeczkę podejść do tej osoby, mam wrażenie. Zainicjować tutaj właśnie jakieś spotkanie czy coś. Bo będziecie bali się odrzucenia. To może być też w drugą stronę, także, także weźcie to jak rezonuje. No ale kochani, tu jest szansa na stabilizację. Na spodzie Królowa Pentakli. Tu jest szansa na, na fajny związek, na stabilizację.
Na świętowanie razem. Może po tym całym evencie, po tym szkoleniu, po tym kursie będzie jakaś imprezka. I tam nabierzecie odwagi, poczujecie się bardziej stabilnie, bardziej pewnie i tutaj... Uuu, wieża. <laughs> No, może Was zaskoczyć, że to ta osoba wręcz się do Was odezwie. To jesteście Wy, niepewni, zrobić krok czy nie zrobić kroku. A może coś Was tu popchnie w stronę tej osoby. Może jakiś przypadek się zdarzy, że wpadniecie na siebie i nagle zaczniecie rozmawiać i wszystko popłynie tak łagodnie. O, ciekawe karty. Ciekawe. No jedno jest pewne. Dwójka, dwójka kielichów. To może być właśnie wasza bratnia dusza. Z kimś, z kim może się coś pięknego rozwinąć, o ile zaryzykujecie, o ile się odważycie. O ile przełamiecie jakieś swoje takie bariery. Kurde, no nie podejrzewałabym Skorpiony o, o brak odwagi do działania. No ale możecie czuć taką trochę nieśmiałość w stosunku do tej osoby. Możecie właśnie bardziej czekać, aż ta osoba się gdzieś tam do Was odezwie. No, ciekawe, ciekawe. Dajcie znać, jak tam rezonuje z Wami. Albo w, naj... w przyszłym tygodniu dajcie znać, czy, czy, czy coś takiego się wydarzyło i opiszcie sytuację. Będę bardzo wdzięczna. <laughs> Dobra, kochani. E, energia otaczająca Was, czyli rodzina, przyjaciela, najbliższe otoczenie. Piątka pentakli. No to jest jakieś poczucie braku i osamotnienia. Czujecie się zostawieni przez bliskich? Albo wiem, patrzcie, skontaktuj się z przyjacielem. To może być energia jakiegoś waszego przyjaciela. Komuś się coś nie układa, komuś się w świat wali yy, pod każdym względem. Może są jakieś problemy finansowe, może jest jakiś rozwód na horyzoncie, może są jakieś straty, jakieś choroby. Coś nie dzieje się dobrze u któregoś z waszych przyjaciół i ta osoba potrzebuje bardzo, ale to bardzo mocno waszego wsparcia, kochani. Także powiedziałabym tak, przekażcie trochę dobrej energii tej osobie, bo ona potrzebuje waszego, waszego spotkania, waszego wsparcia mentalnego, fizycznego, waszego przytulenia, możliwości wypłakania się na waszym ramieniu. Mhm. Oj tak. Oj tak, kochani. No, dwójka kielichów tu się pojawia, no. Ona potrzebuje zdecydowanie waszego wsparcia. To jest zdecydowanie wasza bratnia dusza, tak jak tutaj jest pokazane. To jest ktoś, z kim się super dogadujecie, ale u tej osoby coś się dzieje nie tak. To może być ktoś z trygonu ziemi, byk, panna, koziorożec. Kielichy świadczą o, um, o trygonie wody właśnie, rak, ryby, skorpion, tak? Na spodzie mamy tą ósemkę kielichów odwróconą i szóstkę buław odwróconą. Ta osoba nie wie, co zrobić, w którą stronę pójść. Boi się sięgnąć po swoje marzenia, boi się może odciąć od kogoś, od jakiejś sytuacji. No i brak jej zdecydowanie pewności siebie. Szóstka buław odwrócona, także no tutaj jest prośba do Was, żeby, żeby zaopiekować się troszeczkę tą osobą i ją wesprzeć w tej trudnej sytuacji.
Dobra, kochani, praca i finanse w takim razie zobaczmy. No, dziesiątka kielichów. Widzę, że w pracy to skorpiony są szczęśliwe i zadowolone, bo tu obroniły jakąś sytuację, udało im się coś osiągnąć, o czym zawsze marzyły i teraz będą żyć długo i szczęśliwie, koniec. Także bardzo fajna energia, spełnienie emocjonalne, radość siebie, radość z osiągniętego sukcesu, celebrowanie tego, świętowanie z innymi, cieszenie się tym. Także bardzo fajna atmosfera, taka rodzinna, ciepła, bezpieczna, tak? Także, także bardzo, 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 bardzo fajnie. Ósemka buław, dużo komunikacji, wymiany zdań z tymi ludźmi. Dużo się dzieje, ale jednocześnie nie jest to takie przytłaczające. Jest takie w sam raz, bym powiedziała. Tak, zdecydowanie dużo się dzieje. Rycerz mieczy, dużo komunikacji, dużo wymiany informacji. Ale widać, skorpiony, wy się dobrze czujecie w tym, tak? Jak się dużo dzieje, nie lubicie się nudzić. Także, no także dobrze, przyjdą może jakieś nowe wieści, które trzeba będzie wykorzystać, tak? Jakieś właśnie nowe informacje, które trzeba będzie wprowadzić, żeby ulepszyć jakiś projekt, żeby coś tutaj dodatkowego zrobić. No, pięknie. I szóstka pentakli, kochani, wyleciała. Czyli przyjdzie jakaś dodatkowa kasa, przyjdzie jakieś wyrównanie, ktoś się odwdzięczy Wam za dobrze wykonaną robotę, za Wasz wkład, za Waszą energię. Przyjdzie wyższe stanowisko, przyjdzie jakiś status, cokolwiek związane właśnie z poprawą sytuacji finansowej. To się u Was szykuje w przyszłym tygodniu, więc mega, ekstra. Dobra, zobaczmy radę w takim razie. O, Królowa Pentakli, bardzo ładnie, uziemić się. Spędźcie trochę czasu na łonie natury, pochodźcie boso po trawie, mm, przytulcie się do drzewa, <laughs> to tak ode mnie. E, a tak od karty jeszcze dodatkowo zaopiekujcie się sobą i swoimi najbliższymi. E, zadbajcie o swój komfort, o, o dobrą dietę, o to, żeby się wyspać. Mm, Zaopiekujcie właśnie się swoimi bliskimi, tak? Jeżeli potrzebują waszego wsparcia, okażcie im tą, to wyrozumienie, to wsparcie, tą opiekuńczość z waszej strony. No i mówię, zadbajcie o siebie, zadbajcie o swoje wnętrze, o swoje zewnętrze, tak? <laughs> Wnętrze w sensie jedzenia, picia, e, świeżego oddechu, zewnętrze, czyli jakieś spacery, ruch, nie wiem, jakieś zabiegi pielęgnacyjne, coś w tym stylu, tak? Coś jeszcze? Nie, to chyba wszystko, jeśli chodzi o Królową Pentakli, tak? Zadbajcie po prostu o siebie i otaczających Was ludzi, których kochacie. Tak bym powiedziała. Dobra, drogie skorpiony, bardzo ładny tydzień przed Wami. Cieszę się. Ehm, I co? Powodzenia. Powodzenia, po prostu. Do zobaczenia. Buziaki, kochani. Pa, pa.